Siemano, witam w kolejnym odcinku, w kolejnym vlogu. Dzisiaj dwudziesty drugi. Dzisiaj tak na, na chwileczkę na tapetę, w... Albo inaczej. Przyjechała do mnie też Ursus, ale czterdziecha. Proszę bardzo. Czterdziecha z pękniętym blokiem. Koledze pękło teraz w zimę. No, myślał, że ma płyn, a miał płyn z wodą. No i pękło. No i co? Zaraz wam pokażę gdzie, w którym miejscu. I będę to rozbierał w tygodniu. No jutro może, albo pojutrze zobaczymy. Rozbiorę pompę i tu zaraz za pompą jest pęknięte. Zaraz wam pokażę gdzie. Z góry nie widać tego, ale to jest, to jest, o, to miejsce. O, proszę bardzo. Czekaj, z paluchy palcem. Widać palcem? Dupa nie widać. A tu, o tu. No, z góry nie widać. A od dołu, od dołu, od dołu też nie zobaczę. Nie mam jak tego pokazać. No, chociaż eee, nie zobaczycie, kurwa. Nie, nie zobaczycie. Ale o, tutaj widać. Tu widać tylko szramę. O, tu. Widać szramkę, jak jest pęknięty. No, teraz go ładnie umyję jeszcze i... No i, i co, no i... Palimy i do garażu, no. No. No, zaczynamy rozbierać już. Tutaj powoli już ropa leci, tak jakoś mi się wydaje trochę za wolno to leci. No ale... Nie wiem. Najwyżej trochę wezmę, przedmucham jeszcze ten zbiornik. Jak już tak miałem spuszczony do końca, to spuszczam do zera. Niech to zleci całkiem. No i co? Zostało mi tylko tu rurki i trzy śruby. A, to dziadostwo. I co? No i wyciągam pompę. Ładnie tam oszlifuję, ale to za chwilę będziemy się bawić. Pompę mamy zdjętą. Ja wam pokażę, w którym miejscu pękło. Tu widać teraz, o. O, w tym miejscu pięknie pękło, nie? Zobaczcie. I powiem wam tak, wyszlifuję to. Ładnie odtłuszczę. I Przemo mi podpowiedział, jaki klej dać. Jakiś tam dwuskładnikowy. I, i co? No to zastosuję. Zostawię na dwa dni. I, i co? No co zostawię? No, skręcę, zostawię na dwa trzy dni i zaleję płynem, odpalę i zobaczę. Bo co innego zrobię? No można byłoby wziąć i próbować zalać i, i sprawdzać, ale to jak ja skleję, to, to, to już będzie amen w pacierzu. A zobaczcie, tutaj taki, taka ciekawostka. Pafak, tak? Dobrze? Pafa.
Pa, pa, A G, tak? Tak, papak. Patrz, jaki znaczek stary. No. No. Nie wiem, czy to jest oryginalna czterdziecha, czy nie. Nie powiem wam, że nie, nie znam się na tym aż tak bardzo. Nie znam się na tych sprzętach i się nie wypowiadam. Dobra, ja to spróbuję zaraz oszlifować i skleić. Takie coś. Taki klej. Auto Wheel C X osiemdziesiąt. W pudełeczku takim było. O. O, takie. Wytrzymałość do trzystu piętnastu stopni. Raczej, raczej tam takiej temperatury w życiu nie będzie. A nawet nie raczej, tylko na pewno. Wygląda to już tak. O, proszę bardzo. Tu jest obszlifowana, jest zrobiona taka faska, zrobiłem tam, włożyłem tyle do środka i powiem wam, że jeszcze oprócz tego jeszcze było pęknięcie takie tutaj. Takie mikro, mikro pęknięcie. Po prostu zobaczyłem, farba takie pęknięta. Mówię, co to jest? Obszlifowałem, a to jest pęknięte. Mówię, no to, to czuję, żebym się zdenerwował, jakbym to złożył i by i byłaby lipa, no. Tak jakieś dziwnie, te jakby dwa kolory wyszły, nie wiem dlaczego. A może się tak się mieni, no. No, dobra, tak to wygląda. Yy, jutro będę skręcał pompę. I co, no i resztę. Zobaczymy, co będzie, będzie dalej. Jutro skręcę pompę, bo to niby sześć godzin jest twarde. I zobaczymy, co dalej. Liczę na to, że po prostu to nie spłynie. Bo to tak wygląda, jakby miało spłynąć naraz, ale to liczę na to, że nie spłynie, bo to jest dosyć gęste. I, i, i po prostu najwyżej tutaj wezmę jeszcze poprawię. Jak to przeschnie, to poprawię tu. To. Tylko nie wiem, czy to tak można już będzie. A lepiej nie. Dobra, zobaczymy. Witam w kolejnym dzionku. Yy, czterdziecha praktycznie poskładana. Tutaj o, podłączyłem, podłączyłem pod nią rozruch, bo akumulator jest no, wy, wyceckany, no i chcę pokręcić nim trochę, bo tutaj jest takie, żeby syfu nie było. Podpompowałem go trochę, ale to tak naprawdę wszystko idzie na powrót, nie? To do tego, że gazu daje, to nic nie daje. No i teraz chcę tylko, jak to mówią, lekko, lekko go przekręcić, żeby tylko, żeby się ruszyło. Tak naprawdę. No, zobaczymy tylko, czy on czy w ogóle coś ruszy. Zobaczymy, jak będzie szło, czy nie.
No, coś tam ruszył. No i teraz tylko poskręcamy rureczki. Tam jest, o, już tam widać, jest sklejone. No już mi się wydaje, że już wystarczy. Dobra, ja skręcam. A wy chwilę jest skręcone.
No,
Tutaj elegancko. Zobaczymy, zapalimy go. Chwilę pochodzi, tylko zobaczę. Zobaczę, czy tak tutaj z tych miedziaków gdzieś nie, nie podcieka. Tu, tu, mm, tu. No i tam na dole, ne? Tutaj tego nie odkrę-, tego nie odkręcałem, choć mm, tylko tu. No i zobaczymy, no, jak on chodzi w ogóle, ne? Ustawione zostało tak, jak było. Teraz się ładuje jeszcze, zrobię go na ładowanie. No, a go przekręcimy na, o, na prąd. Akumulatory tu są, to jest nic. No abla, jak to mówią. Nawet się kontrolka nie zaświeci, jak, jak ten. Yy, gaz tutaj jakoś ma od spodu, jakoś dziwnie. No dobra. Uhuhuhuhuhu. I sranie w banie. Zapowietrzony jest widocznie. Nawet kurwa dymka nie puścił. Dobra, chyba wezmę to lekko go popuszczę. Oj. Daj pan płaski. Daj pan płaski. Kurwa, żeś pan dopierdolił. Dobra, tutaj tak leciutko popuścimy. No, tutaj też możemy. Chociaż ten już widzę, coś puścił, kurwa. Dobra, nie szkoda, tylko na jeden. No, zobaczymy no teraz. Może. Może zaguda. Dobra, tam już jest. Tu już puścił. Tu już puścił. Idzie dymek to. To już. To będzie zagadał już teraz. To jak już idzie, jak to mówią, jak już idzie dymek, nie? I tu już jest paliwko. To teraz będzie gadał, zobaczycie. O, będzie kurwa, jak już jest, o, jak już się kopci z dymka, to, to już będzie gadał, kurwa, jak szalony zaraz.
No. Co jest? Ale paliwa nie zostało. Witam w kolejnych dzionkach. Już tak naprawdę już, no to już trochę czasu minęło. Tu już jest wszystko jest poskręcane. Chodzi, silniczek chodzi, cyka ładnie. A teraz tu się zająłem hamulcami. Bo obiecałem koledze, że zrobię mu jeszcze hamulce. To już jest pozbierane, jutro będę to, będę to skręcał, ne? No, tak naprawdę bęben zostaje stary, a reszta wszystko idzie nowe. No to, no, uszczelniacze, nie uszczelniacze. Tak naprawdę tutaj podciekało jeszcze z tej, tej, z tej pokrywy. O tej, o z tej, bo można było odkręcić tylko te na trzy, ale tutaj jeszcze ciekło z tego. Chociaż tak naprawdę nie wiem, czy z tego ciekło, czy z tego, no ale rozkręciłem wszystko. Uszczelnię i to, i to, i tu nowy uszczelniacz. Tutaj tak samo, uszczelniacz, yy, dwa uszczelniacze, jeden uszczelniacz i drugi, i łożysko środek jeszcze idzie, ne? Tutaj. Bo to jest czterdziestka. No, dobra. Zrobię drugą część yy, montażu. Nie będę nic nagrywał, bo, bo nagrywam z... nagrywam, kurwa. Robię to z tatą kolegi, a nie będę go nagrywał, bo może on tego nie chcieć. Dlatego robię to z nim, bo mi pomaga. I na spokojnie to. No i oczywiście ręczny też tutaj będzie do zrobienia. I co? Tutaj to jest zepsute, to dziadostwo. To dam tutaj trójnik tylko. Wyjście, trójniczek na prawo, lewo już. Będzie bez możliwości hamowania prawo, lewym kołem, bo tak naprawdę ten traktor robi tylko takie pierdółki, nic więcej. Mają, ma być, mają być hamulce, o. Nic więcej. No. Dobra. Jak coś skręcę, to będę nagrywał dalej. Jedna strona zrobiona, czyli lewa. I teraz prawa jest już skręcana. Zaczynam skręcać. Powiem wam tak. To kurwa tak. Powiem wam tak. Ten owy żuraw bez tego ani rusz. Taka prawda jest. No wiadomo, no ktoś może mieć wózek albo coś, coś w tym stylu, a ja mam taki żurawik i powiem wam tak, ten żurawny samemu sobie można wrzucić samemu. Normalnie samemu. Bez starania się, nie? Teraz tylko to skręcam.
I co? Tak wyglądały, <clears throat> tak wyglądały, proszę bardzo, yy, szczęki hamulcowe. Tu jest ta uszczeleczka. Yy, taśma. Proszę bardzo, taśma. Cała w oleju. Calutka w oleju. No, dobra, ja sobie to skręcam. Tak naprawdę to już mogę opuścić, bo już dwie śruby sobie chwyciłem. I co? I do dzieła, jak to mówią. Skręcamy to, pal-, palimy i wyjeżdżamy. Yy, I dziękujemy bardzo za współpracę z tym traktorem. Tak naprawdę od pierwszego dnia, pierwszego dnia, yy, tego, tej zabawy z tą czterdziestką mija jakiś troszkę więcej niż tydzień. Tak, bo nie miałem czasu. No i czterdziecha już wyjechała. Zostało mi tak naprawdę tylko zamiatanie garażu. Ale to już koniec. Ładnie hamuje. Co tam jeszcze? Ha! Blok zalany płynem, nie cieknie. Zobaczymy, jak się rozgrzeje. No mam nadzieję, że, że nic mi nie będzie. I, i będzie elegancko. No, tak ładnie on jest. Tylko te plamy pozostawia ta czterdziecha po sobie. A tego nie lubię. No ale dobra, no. Trudno. Po robocie. Po robocie jest i... Trzymajcie się i do następnego filmiku. Hej!